Stunting on these niggas like a run shit. I was trying to get it. Every single morning, took the bus and hit the studio. My nigga, I was living on a mission. Thought I was the greatest every.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Viper, jest ze mną Wajcha.
Siemanko wszystkim.
Dzisiaj nagrywamy odcinek w ramach podziękowania i pochwalenia się, znaczy może bardziej podziękowania dla hurtowni INS Fireworks za podesłanie mi pirotechniki do testów i odpalimy sobie pirotechnikę, którą dostałem od nich. Odpalimy jeszcze, które mi zostały z testów, dwa smogi, czerwony i żółty. Odpalimy również sobie stroboskop, 4 petardki Dragon Boom i 5 petardek Piratka od Europyro. No to zaczynamy. Pierwsze co podpalimy będzie to czerwony smoke od Jorge. Zaczynamy.
Ja mi efekt dymu nie daje. Trzeba zniknąć.
Kolejny będzie żółty smoke od Jorge. Masz, no.
Jo.
Może być ty. Dymek na nas. Cofnijmy kamerę. Żółty był zdecydowanie krótszy. <clears throat> Strasznie śmierdzi ten dym, ale efekt jest bardzo super. Kolejny. Wszędzie jest różowy jeszcze od poprzedniego.
Ale zrzut.
Dym, właśnie nie ma wiatru i to dlatego tak się dzieje. Kolejny będzie stroboskop. Efekt będzie raczej taki średni, bo jest jasno. Masz, podpal.
Czy co? Pomarańcz?
Nie, to nie jest. Ten po prostu połóż, nie? To jest takie błyszczące tylko. Stroboskop 60 sekund.
I to by było na tyle ze stroboskopu. <clears throat> Weź wyłącz. Teraz mamy dwie piratki od Europira, jedną, Wajcha ma drugą. Postaramy się odpalić na raz. 3, 2, 1. Jedna była niewypałem, ale to raczej moja wina, bo ją średnio przechowywałem tutaj. Powtórzymy to. Jeszcze po jednej. Tutaj do kamery. I 3, 2, 1. Naprawdę wam polecam te piratki. Jak mówiłem już na teście, ich koszt jest mały, bo kosztują niewiele. Trzymaj jeszcze jedną, zostałam. Bo kosztują około 10 zł za 36 sztuk i naprawdę są głośne.
Wywalić?
Poczekaj, ja wezmę. Postaram się teraz rzucić dalej. Ja mam Dragon Booma, Wajcha ma jeszcze jedną piratkę.
Czekaj.
Słychać tutaj ewidentną wyższość Dragon Booma nad piratką. Teraz postaramy się dwa Dragon Boomy w jednym czasie. Albo nie, trzy nawet. Tutaj ląd masz odbezpieczony? Daj. Ja postaram się odpalić dwie. Mamy trzy ostatnie Dragon Boomy. Oczywiście jeszcze mi zostały i będziemy pewnie odpalać je przy innych okazjach, ale na dzisiejsze strzelanie prezentuję wam tutaj te trzy. I 3, 2, 1.
I to by było na tyle tutaj ze strzelania z okazji podziękowania dla INS Fireworks. Bardzo fajne petardki mi wysłaliście. Dzięki bardzo. Mam nadzieję, że moje filmy wam się podobały z waszymi moje filmy z moimi testami waszych wyrobów wam się podobały. Chyba coś tu jedzie, będziemy musieli się zwijać. Jeśli jeszcze kiedyś byście chcieli mi nadesłać jakąś paczuszkę, bardzo chętnie ją przyjmę i również przetestuję. W tym momencie was wszystkich pozdrawiam, całą ekipę INS Fireworks. Jeszcze raz wielkie dzięki za podesłanie mi paczki. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia tego filmu, zostawienia jakiegoś miłego komentarza. I to by było na tyle. Na razie.
Cześć, trzymajcie się.